<clears throat> No tak, w takim razie dzień dobry. Dawno się nie słyszeliśmy w sumie, bo ostatni film serwera był, niech no spojrzę, 11 listopada 2022 roku. Kurde, mam za głośno. Pewnie muszę obciąć tutaj wszystko pod nagrywanie. Oczywiście mówię o jakimkolwiek filmie, bo streamów to tutaj nie będę uwzględniał. Bo ostatni stream był w sumie też prawie rok temu, więc no u mnie się trochę dosyć pozmieniało, ale o tym to będzie kiedy indziej. Raczej w pomontowanym jakimś filmie, aniżeli stricte serii z Minecrafta i to serwerowej, bo jeszcze w planach jest to, żeby zagrać na starej mapie serwerowej, ale solowo. W każdym razie ostatnio skończyło się na tym, że była omawiana moja wioska, ale ta pustynna. Chyba skończyliśmy ostatnio w dziurwie, ale od tamtego czasu to zadziało się tyle rzeczy, że tak, Olmek się zaczął budować koło wioski starej. Tutaj Kapibar coś kombinuje ze swoimi budowlami. Tytan się rozbudował znacznie. No Rex to wiadomo, tam kogo tam obchodzi Rex. Chemik zniknął z serwera. Po prostu nie gra. Piramida Kapibara została zbudowana i skończona. W ogóle zostały zrobione drogi od spawna. Głównie Kapibara i Tytan budował. Co jeszcze? No oczywiście Fenrir jest cały czas. Powstała autostrada na Sybir. Oczywiście na razie tylko pokazuję na minimapie, ale przyjdzie czas, żeby to pokazać. Na razie to czas na moją zaginioną Atlantydę. To jest absurdalne. O, jeszcze muszę... <clears throat> Także tak. O, już. Już, już. A w sumie...
Nieważne. Olejmy temat. W każdym razie zaginiona Atlantyda została zmieniona nazwa na Smoleńsk. Chwila, gdzie tu się... Ech. No. Dobra, na razie sobie <laughs> przyszę w ten czas cholerę. Nie żeby mnie to jakoś obchodziło, czy tam N-wordy lecą na lewo czy prawo, bo to jednak ten kanał nie jest monetyzowany i raczej długo nie będzie. A jeśli już, no to raczej schowam ten film kiedyś. W każdym razie, wracając do głównego wątku. Smoleńsk był de facto wioską, która została de facto przeze mnie utracona. A jak to się zadziało, to tak, że pewnego razu poszedłem do Netheru w poszukiwaniu twierdzy, do której jest zaskakująco blisko od tego portalu, bo de facto jest to, nie wiem, z 200 kratek, 300 kratek od portalu tego w Smoleńsku. Więc jeszcze dziwnym trafem jest baszta obok. I no, dość powiedzieć, że raz, że padłem tam jak gamoń od czarnego szkieleta, to dwa, nie zapisał mi się postój w łóżku ten, bo przenosiłem łóżko chyba gdzieś z okolic jeziora do jeszcze innego miejsca. No i skończyło się to tak, że wylądowałem w wiosce na spawnie, no na spawnie dokładnie, i zapomniałem, w którym kierunku była ta wioska, nie? A tu się okazuje, że wystarczyło po prostu iść cały czas na zachód. <laughs> Praktycznie cały czas prosto. W ciągu 4 kilometrów od spawna. No i cóż, trochę się rozbudowałem, bo jednak no początkowo mur szedł, no to był ten mur, który był zrobiony tak, no odwal się, żeby po prostu otoczyć wioskę. A teraz to, jak widzicie, się sporo rozbudowało, bo przykładowo tutaj, no to myślałem, że się ktoś bardziej wpisze, a tu jedynie chyba Kapibar wpisał to, a resztę to ja wpisywałem, więc Dobra. Jeszcze tak. Oczywiście pomału to się rozbudowuje. Tutaj jest mój koncept, który chyba z tego co pamiętam ten próbowałem przepchnąć jeszcze na serwerze z Gnieznem, ale jakoś to się nie udało. Albo w ogóle tego nie zrobiłem, tylko miałem w planach. W każdym razie działki, które po prostu daję graczom, tak? Albo będę dzierżawił niczym nasze polskie państwo. No to <clears throat> no w każdym razie wioska jak wioska. Po prostu dostosowałem wszystko do tego, jak to mniej więcej ma wyglądać. Na przykład tutaj jest wzgórze, znaczy wzgórze, no górka po prostu i wkopałem się w górkę, porozwalałem część domów tych wieśniaków i zrobiłem po prostu enchant tutaj. Nie wiem, czy praktycznie, czy nie, ale jakiś to swój zamysł miał. Tak, tutaj jest kuźnia, przerobiona oczywiście, powiększona. Swoje zadanie raczej spełnia. Centrum wioski, no zmieniłem tylko drzewo w sumie tutaj. I raczej chyba zostawię tak wioskę. Miałem w planach przerabiać ją bardziej, ale chyba centrum wioski zostawię sobie tak na poczet, żeby przypominać to, co tu jest. Idziemy dalej. Tutaj jest kolejna działka pod wynajem, znaczy pod wynajem, pod dzierżawę. No, za darmo jak ten. Oczywiście jest wymaganie, żeby tutaj było przynajmniej pierwsze piętro. Sobie odpalimy trochę muzyki. Tak, tutaj jest sport. Wiem, że trochę przeszedłem jakoś tak dziwnie, bo najpierw to koło bramy, tutaj tego, ale spokojnie to się zaraz naprawi. Magazyn portowy, który tak postawiłem od siebie, tak, żeby po prostu był. W sumie nawet całkiem dobrze wyszło, bo nie robiłem to jakoś bez wielkiego planu, a w sumie nie jestem zbyt tak ten budynek. Oczywiście port. Nabrzeże takie zrobione na 30%, żeby po prostu było i żeby dało się przepłynąć tutaj. Ale nie jest źle. Mogło być gorzej. Tutaj jest kopalnia. Kopalnię może się kiedyś zlikwiduje albo się przerobi.
No i tak, no to jest ta główna część wioski, ta centralna. Oczywiście planuję to rozbudować wszystko dookoła, ale na razie no to tak, na razie to tak ma wyglądać. Oczywiście jest morenka, jak to ja, jak to trot, no to morenkę musi mieć. Nie wiedzieć czemu, bo ktoś sobie tak ubzdurał. No ale jest. Może kiedyś się przerobi, kto wie. Tam jest zagroda, tutaj jest wiadomo kapliczka ta wieśniaków, ta, która jest wygenerowana przez no, generator. No a tutaj jest dom, który chyba budowałem z tego co pamiętam jakoś ze 2 tygodnie, bo zbierałem trochę cegieł i trochę ich kupowałem od wieśniaków, żeby nie było. Także tak, no wszystko jest z cegły. W sumie to jest jedyny dom na serwerze, który jest zrobiony w całości z cegły, znaczy praktycznie z całości. Tak, na dole jest część magazynowa. Znaczy ta część nie jest wypełniona, tylko może kiedyś tutaj więcej coś powstanie. Bo tutaj jest po prostu część magazynowa, w której są moje szpargały. No, może za wiele tutaj nie ma, jak u chemika czy u tytana, ale no, <clears throat> raczej wystarcza na moje potrzeby. A jak nie, no to się po prostu dokupuje. Czy to w kopalni, czy to po prostu przechadzając się po okolicy. Najpierw zejdziemy na dół, bo tutaj jest niewiele. De facto tylko źródło sodu i jaskinie toczące się po prostu praktycznie pod całym Smoleńskiem i na okolice. No cóż, to poradzę. Nie będziemy schodzić na razie. Bo wiecie co, może się ten opanował. W każdym razie, tutaj jest część użytkowa. Na piece, na tam craftingi i jeszcze coś, ale <laughs> oczywiście u mnie to jest tyle co nic. Bo i tak rzadko tutaj się wchodzi, bo jedynie albo do wędzarki się wchodzi, albo tutaj, żeby a propos przepalić sztabki.
Żeby po prostu mieć jakiekolwiek surowce, nie? Także takie zostało ostatnie piętro w domu. Sypialniane. Ten dach to jest tak... Nie wiem, co ja miałem w głowie, żeby to robić symetrycznie, ale nie jest źle. Tylko po prostu <laughs> to tak wygląda dziwnie. No i łóżko, wiadomo. No także tak, no, część ta centralna omówiona. Czas na koszary, które nie są dokończone jeszcze. Dla jasności. Bo no tak, no to tutaj jest tor. Tutaj są cztery baraki w stylu spartańskim, bo podłogi nawet nie ma, ale koszary to mają być koszary, a nie jakieś morańki, które wymagają poprawy. Także tak, tutaj jest budynek, posterunek, tak to właściwie bezpieczni, czyli <laughs> Urzędu Bezpieczeństwa. Na razie tutaj jest powiedzmy stan surowy, bo nawet pierwszego piętra nie ma. Nic nie jest zrobione tutaj i no jeszcze się zastanawiam nad konceptem, bo miał być komisariat, ale moim zdaniem to jest za małe na komisariat, bo z tego co pamiętam, no to tutaj jest 10 na 24, no to tak 8 na 24, no to tak to nie wygląda, jakby to miał być komisariat z prawdziwego zdarzenia z wydziałami i tak dalej. No ale może coś tam się wykombinuje jeszcze. Idziemy dalej. No, chata, która została jeszcze przed postawieniem tego muru, tego zewnętrznego, który miał tylko jedną kratkę szerokości. No i co? No i będzie jeszcze dalsze przejście na strefę do rozbudowy. No i tutaj powstała jeszcze kuźnia. Koszarowa oczywiście, na potrzeby. Idziemy do baszty, w której jest karczma, której oczywiście jest tak mało, że <clears throat> ciężko tu jest dopasować cokolwiek, ale jakiś swój urok to ona ma. Nie powiedzmy sobie, że nie, raczej nie powiedzmy sobie, że nie ma. Tutaj wsadziłem łuczarzy, tutaj jest sala narad wojennych. No i oczywiście góra baszty, której widok się prezentuje w taki sposób, no.
No jest tutaj dosyć ciekawie, <laughs> nie można powiedzieć, że nie. W planach mam jeszcze, żeby ta wyspa tutaj była cała zasadzona bambusami. No ale jeszcze tam się pomyśli. Także tak, no, przejdę się po murach tylko, bo <clears throat> pro forma, żeby się przejść, trochę pokazać, jak to wygląda. No i tak. Idziemy teraz do wieży, którą zrobił Tytan. Na razie tam nic nie ma w środku, bo tylko jest tam wejście na samą górę. Może coś jeszcze tu się wykombinuje, jak na chwila, nie na save'ie, tylko na tym, na serwerze, na edycji z gniazdem, co też była, o co pan tu robi? Też była karczma takiej wieży, między innymi. No i tak. I jeszcze pro forma, żeby się przejść do bramy głównej i trochę pokazać okolicy poza. Jakiej pokazać coś innego niż moja sama wioska. No ale to chyba <laughs> jeszcze zobaczymy. Tak, brama zbudowana przez Tytana. Bo no nie wiem, sami powiedzcie, jak to wygląda. Mi to coś niebezpiecznie przypomina. Wielu też przypominało coś niebezpiecznego. Tytan oczywiście się nie zgadza. No nie dziwię mu się, powiedzmy sobie szczerze. Także ten. No to ten. Smoleńsk chyba omówiony. Do kopalni nie będziemy schodzić, bo tutaj no to sama historia co z dziurą jest. No i tyle. Tutaj, nie wiem, jakaś dziwna konstrukcja, odwrócona piramida z Dirta jest. No ale <clears throat> o tym może kiedy indziej. Podejście do de facto Smoleńska, które No, chyba by wymagało już poprawy tutaj do zrobienia, ale zanim to się zrobi, to jeszcze trochę minie czasu. No i tak, no idziemy przez Nether oczywiście do reszty wioski. Żeby pokazać system, który no może dalej pokażę, który ma po prostu pokazywać drogę, do której wiodą dane włości. Dla przykładu do mnie to jest żółty kolor, do Tytana jest pomarańczowy kolor. Do części tych ogólnodostępnych i do spawna jest to biały kolor. Do Reja jest bodajże zielony kolor, z tego co pamiętam. Mówię bodajże, bo to już dawno tak się robiło ten system, że to niepojęte po prostu. Także tak. Na dole jest oznaczenie, do kogo jest najbliżej, na górze jest do kogo jest najdalej. No. I przejdziemy się do końca, a ja na razie wstrzymam nagrywanie, bo to w końcu ma być oprowadzenie po całym serwerze, tak, a nie tylko po moich włościach. Także na razie tutaj dokończymy, ale czas pokazać całą wioskę, tą startową, którą żeśmy rozbudowywali. A może jak nuż ktoś się jeszcze nadarzy. Na razie to było tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia przy następnym filmie. Tym razem mam nadzieję, że szybciej niż te prawie 2 lata, a raczej 1,5 roku od ostatniego filmu z Minecrafta. Na razie.